Dobrze, moi drodzy, na początku to zadanie może się wydawać w stylu mrówka chodzi po ziemi, oblicz masę Słońca, ale naprawdę ono jest prostsze niż się wydaje, trzeba tylko sobie uświadomić kilka faktów. Po pierwsze, warto wiedzieć, jak wygląda wiązanie peptydowe i wygląda ono mniej więcej tak. Po drugie, trzeba sobie uświadomić, jak takie wiązanie peptydowe może powstawać. Możemy mieć na przykład jakiś kwas i przereagować go z aminą i w wyniku tego powstaje nam właśnie taki związek, który to wiązanie peptydowe posiada i uwaga, wydziela się przy tym cząsteczka wody. Czyli wniosek z syntezy peptydu jest taki, że jeżeli reaguje nam kwas i amina, to powstaje jedno wiązanie peptydowe i jedna cząsteczka wody. Czyli na jedno wiązanie peptydowe przypada jedna cząsteczka wody. I gdybyśmy tą reakcję teraz odwrócili, to mogę równie dobrze powiedzieć, że jedna cząsteczka wody jest mi w stanie rozłożyć jedno wiązanie peptydowe z powrotem do aminy i do kwasu. Ok, no i teraz konkrety. Mamy tutaj jakiś peptyd, ja go schematycznie oznaczę jako literka P. Ten peptyd reaguje z wodą i w wyniku tej reakcji powstaje mieszanina aminokwasów. No i możemy zapisać dane, które tutaj mamy. Peptyd, który poddano reakcji, miał 2,03 grama i w wyniku tej reakcji powstało 2,27 grama mieszaniny aminokwasów. No i oczywiście prawo zachowania masy obowiązuje, więc możemy policzyć, ile gramów wody wzięło udział w tej reakcji, odejmując od masy produktów, czyli tych aminokwasów, masę peptydu, czyli jednego substratu i w ten sposób obliczymy, ile powstaje wody. I po odejmowaniu to jest 0,24 grama. No i teraz, skoro ja wiem, że 1 mol wody może nam rozłożyć 1 mol wiązania peptydowego, no to ja muszę się zastanowić, ile tutaj moli wody siedzi. No i oczywiście mogę to policzyć ze wzoru, że liczba moli to jest zwykła masa dzielona przez masę molową, czyli 0,24 przez 18 i z tego mamy 13 tysięcznych mola wody. Tyle moli wzięło udział w tej reakcji. Ponieważ autor zadania podaje nam masę molową peptydu, no to analogicznie jak dla wody, Mogę policzyć liczbę moli peptydu i z tego mamy 0,033 mola tego właśnie peptydu. I co ja teraz ogarnąłem na podstawie tych przeliczeń? Że 0,033 mola peptydu jest hydrolizowane przez te właśnie 13 tysięcznych mola wody. I gdybym teraz policzył, ile moli wody potrzebuję na 1 mol peptydu, no to moi drodzy, co ja wtedy policzę? Wtedy policzę, ile cząsteczek wody przypada, czyli ile cząsteczek wody potrzeba, aby całkowicie rozłożyć 1 mol peptydu właśnie na mieszaninę aminokwasów. No i generalnie proporcja nie jest tutaj trudna. Ten X to jest 4 mole wody w zaokrągleniu, bez zaokrąglania no to około 3,95. No i teraz wracam się do początku. Na początku stwierdziłem, że 1 mol wody potrafi mi zhydrolizować jedno wiązanie peptydowe, a więc skoro w wyniku hydrolizy jednego mola peptydu wzięło tu udział 4 mole wody, no to znaczy, że w tym peptydzie są 4 właśnie takie wiązania peptydowe, czyli CONH. I to jest odpowiedź.